Budynek zasilania. Tak, to musi być tutaj. Więcej wron. Cholera. Masz! Łap! Udało się. Płońcie wy małe sukinsyny. Tak, to będzie dobre. A teraz muszę otworzyć te drzwi. No, łatwa sprawa. To załatwi sprawę. A Boozer, tu Deacon, zgłoś się. Obóz Lost Lake, jest tam ktoś?
Dick! Dick, to ty, bracie?
Tak, Boozer, to ja.
Hej, dobrze cię znów słyszeć, stary.
Ciebie tak samo. Słuchaj, bo nie mam za bardzo czasu. A ta placówka badawcza, w której pracowała Sara, ta w pobliżu Żelaznego Stoku, w okolicach terenów wieczystych, wiesz, o której mówię, nie? Posłuchaj, tu jest żarcie. Mnóstwo żarcia, kukurydzy. Powiedz Ricky, powiedz Mike'owi, niech tu kogoś przyślą.
To znalazłeś ją? Serio znalazłeś Sarę?
Tak, udało się. Bozeman, znalazłem ją.
To <laughs> naprawdę zajebiście, Dick! To kiedy ją przywieziesz do Lost Lake?
Nie wiem, to nie jest pora na takie rozmowy.
Dick?
Tak?
To powiedz, że macie uważać na siebie. Okej?
Boozer. Boozer, Boozer. Obóz Lost Lake, zgłoście się. Szlag by to.
Lost Lake, zgłoście się.
Ricky? Okej, dobra, słuchaj.
Dick?
Tak, to ja. Słuchaj, mam tu...
A to dopiero niespodzianka. Żelazny Mike mówił, że już nie wrócisz.
Posłuchaj, nie mam wiele czasu, bo wiesz, mam tu...
Znalazłeś się?
Tak, znalazłem. Ricky...
Bardzo się cieszę, Dick. Miałeś rację, daliśmy radę. Dobrze, że ona też. Dick?
Tak, dobra, słuchaj, bo jest taka farma, okej? Tu jest prąd, no i elektryczny płot.
Elektryczny płot, okej.
I jeśli tu wpadniecie, to spytaj Boozera. Sara tu kiedyś pracowała. W pobliżu Żelaznego Stoku. On będzie wiedział. Jak tu dotrzecie, znajdziecie jedzenie. Tu jest pełno jedzenia.
No dobra.
A co z nim?
No, dobrze, dobrze. Nie uwierzysz, kogo żelazny Mike mianował szefem ochrony.
Żartujesz? Wow, to świetnie. A możesz mu... Wiesz co, słuchaj, naprawdę muszę już lecieć. Wiesz co, czekaj chwilę, chwilę, zaczekaj. To, co mówiłaś o zapalaniu świeczki, chyba miałaś rację.
Wiem. Bez odbioru.
Pa, Ricky.
St. John, tu Cory. Gdzie jesteś? Jeden z moich ludzi doniósł mi, że przejechałeś przez punkt kontrolny na przełęczy Tilsena.
Tak, kapitanie. Na Żelaznym Stoku jest placówka badawcza i wygląda na to, że Sara, znaczy porucznik Whitaker, może tu znaleźć jakąś ważną część wyposażenia. A to było jedyne miejsce, gdzie mogła coś takiego dostać.
Sara nie odpowiada. Pułkownik chce wiedzieć, dlaczego nie wróciliście.
I co, gadałeś z nim? Z Boozerem?
Tak. Tak, jasne. Powiedziałem mu, że u nas wszystko gra i że nie mam dużo czasu, bo chcę pokonać przełęcz jak najszybciej, zanim pogoda się zmieni.
Co o tym myślisz?
Sam nie wiem. To nie wygląda dobrze. Ale warto spróbować, dlatego lepiej ruszajmy.
Jest czysto! Hej, chcesz wyjść i coś zjeść?
Tak, za chwilkę. Wszystko, co mam, jest przemoknięte. Nie sądziłam, że się znów ogrzeję.
No.
Może chcesz coś zjeść albo...
Tak.
Tak, dobra.
Jasne.
Boże, nawet nie jestem głodna.
No, ja też nie. Zimno ci? Chodź, chodź tu.
Czego potrzebujesz, a?